Cześć, witajcie.
Cześć.
Jest ze mną Piotrek. I gramy sobie w grę na internecie, na necie.
Ogień i woda, dziew...
Y P, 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 dobra. Gramy.
Od nowa, bo już sześć minut minęło.
Tak! <laughs> Dobra, ja tu lecę już.
Ale dostaniemy... O, jakie lagi.
Lagi są potężne.
Od nowa!
Mówię wam.
Nie, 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 nie. Od, od nowa.
Nie! Czemu nie? <laughs> Czemu od nowa? Dobra, menu.
No właśnie.
Gramy na tutorialu.
czterdzieści cztery sekundy to przeszliśmy. Ojejku.
Oh yeah!
A co dopiero dwadzieścia godzin.
Fuck!
Co zrobiłeś?
Ty zrobiłeś, ja byłem czer... Ja byłem...
No to dawaj je.
Okej. Witajcie po przerwie.
Witajcie. Oj. No już nie ma takich lagów.
Bo ja wiem. E, e, lagów nie ma.
No cho- Ej, bo ty tu stoisz.
No to idę, a co? Ale i co ja?
I z, te, i z tego wyjdzie. Otwieram ci, panie przodem.
Panie.
Cia, co pan? <laughs>
Nic. Złaź z tego.
Nie, przegramy to, bo wcześniej przeszliśmy czterdzieści cztery sekundy.
Masz.
No teraz to chyba będzie za sześć. No, pięćdziesiąt pięć tak minimum. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, no.
Minuta.
Może, może. Nie, minuta, minuta pięć. Będę miał rację. Cztery, trzy. Miałem rację! Nie.
Minuta sześć! Nie masz racji! Jej!
A i taka.
Oj, tata!
A. A, jakby ktoś nie zrozumiał, to A.
Dobra, ale my to już przeszliśmy.
Następny poziom. Nie przeszliśmy tego. Chyba cię coś.
Już chciałem iść na dół. Spalić się. Bum, szakalaka.
Swajczyć się.
Nie fajnie.
Naprawdę?
Naprawdę? Otwiera mi przejście.
A czy ja doskoczę? <laughs> O, właśnie, właśnie tak zrobiłem.
O, what the fuck? <laughs>
Ej.
No lol.
<laughs> Myślałem, że jeszcze raz się zaklinujesz.
Czekajcie chwilkę. Teraz pełen skupienie.
Ale skupienie, ja też idę. <laughs> Lol, ja też idę.
<laughs> LOL. Fuck it, bitches.
Aha, nawet się nie poruszyło prawie. Nic, nic, ale się, ale teraz się rusza.
Poczekaj chwilę. Nie!
Yeah!
<laughs> Trzymaj mi. No trzymaj mi, ty, ty, ty. Maniak. No nie.
No, no skacz!
Nie teraz! Nie teraz!
I teraz oczywiście musi przegrać. I zaraz przegra. Ja to wiem. Nie, to nie może się tak skończyć. On musi przegrać.
<laughs> Nie przegram.
Dobra, daj, otworzę ci to przejście.
Nie, nie otwieraj, ja sam sobie poradzę. Nie idę. Se stoję będę.
O, o, otwieraj.
Okej, dobra.
I leć.
Trzy, dwa, jeden, go! Patrz, co się dzieje!
Pierwsze.
Świat się wali!
Minuta czterdzieści pięć! Nie, minuta, minuta pięćdziesiąt.
Nie krzycz. Aha, oni...
Kurde, jedna sekunda.
Aha, oni tego nie widzą, a ja cię walnąłem. B.
Oho.
Widzisz, co robisz?
Dobra. Ja nic nie robię. O, wyścig z czasem. O je! Uwie...
Fajna muzyka.
Takie coś uwielbiam.
I pociałowali się.
<laughs> Kurde, nie no.
Diament.
Twoja strona jest prawa.
Ej, diamentosy.
Jakie diamentosy?
No diament.
Gdzie idziesz, depie?
Po to.
Będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy. Yes!
I co, ale... Ale no, nie zebrałeś diaksów, inaczej kryształów.
Minuta czterdzieści sześć. czterdzieści siedem, kurde.
Każdy się myli o, sekun- o sekundę. C.
Tak. No i... A, B, C. Pięknie.
A, B, C, D, E, F, G. Uczyliśmy się jak na początek roku alfabetu. Po angielsku.
A ja się nie uczyłem.
A, B, C, D, E, F, G.
Dobra. Jakby co, to jego komentarz. Ja mu, ja nie... Nie, ja tylko muszę robić. Dobra, czekaj chwilkę. Ja muszę zabrać tą skrzynkę chyba ze sobą.
No i ty musisz nie podsadzić. Co się dzieje?
Nic.
No już sześć minut kręcimy.
Sześć minutek, jeszcze więcej. I bom sakalaka!
To ile... No to ile będzie trwał ten odcinek?
Wie... Nie wiem, dziesięć minut, bo tyle mogę nagrywać. Tyle nagrywamy sobie.
Ej, proszę, zostaw!
No lol.
Ot...
Nie zostawiaj mnie tu!
Otwórz mi wła... Y, otwórz mi.
Potężne wie... Czekaj, co to robi? To nam zamy... To nam otwiera to. Czekaj, chwilkę.
A?
A p- lewą le...
Czekajcie, to nam, to otwiera ci tam. To tak zrób.
Masz.
Lol, ja to źle zrobiłem chyba, nie, nie. Dobra.
Dobrze to zrobiłeś, nie bądź, nie bądź gapa.
Ta tą skrzynkę to co ja muszę z nią zrobić?
Mm, jak chcesz, bo ja to już przechodziłem.
Wrzucić tu?
A ja tutaj idę.
A ja tu muszę iść.
O, ale mu, ale oko mu się zrobiło tak.
Ja już przeszłem.
Patrz, on patrzał tak, że tutaj te czar, tutaj te, te, to tak miał, o tutaj na końcu, o, jak spadywał.
Aha. Kolejny z ranką B. Dobra. Zrobimy, myślę, że nam starczy jeszcze na trzy rundy albo na więcej.
Yy, trzy minuty mamy. Ale ile?
Eee...
Równe, rów, równe dziesięć, dziesięć minut nagrywamy?
O, kolejne. Równe! No co zrobiłeś?
Dymek poleciał.
Co? <laughs> Nie! Spierdział się. Co żeś zrobił?
Ła.
Spierdziałeś się na odcinku!
Chyba cię coś.
No dymek po poleciał.
Z ognia. Czy ty...
Ja idę, ja nic nie patrzę.
Ja idę.
Szybko. Ja idę w głąb. Nie wiem czego.
Ale ci włosy powiewają.
Wii! Lecę do góry!
Lecę, bo chcę.
Lecę, bo nie chcę. Nie lecę, bo nie chcę.
Czy... Dobra, ty musisz to tutaj postawić.
Teraz...
Naprawdę?
Czekaj, ja to poruszę.
No ska!
Eee!
Dobra, musisz to tu poruszyć. Uwaga, bo
Szybko porusz do!
A co robię?
Teraz się uda?
I skaczemy. Nie, teraz żeby nie spadnąć. Bum, szakalaka!
Bum, szakalaka cycki. Gdzie ja lecę?
Gdzie to obejrzałeś? A ja...
Co?
<laughs> Te, co ty śpiewałeś?
Co?
Nic.
A co?
Nic.
Dobra, za chwilkę kończymy. Jeszcze!
Dlaczego wszyscy mówią dlaczego?
Dobra, spróbujmy przejść do tego levela ostatniego.
O, yy, to ja...
Boże! Boże święty, czekaj.
Aj, o, bo, o Boże, Boże.
Idź najpierw do zielonego, do zielonego.
Stop!
Czekaj.
Ja najpierw idę po kryształ. Nie, tutaj to ja już później nie wyjdę, to ja nie idę. Ej, bo mnie nie słychać. To powtórzę. Ej, bo ja tutaj nie idę. Spoko?
Aha. Aha, aha. Okej, czekaj chwilkę. Ty idź sobie tam po kryształ, ja tutaj sobie pójdę po swój kryształ. Tylko żebym teraz nie spadnął.
Spadniesz, no przecież, przecież ty taki jesteś.
Nie spadnę.
Dobra, za trzydzieści sekund kończymy.
To papa.
Nie, papa. Chodź, pójdźmy na górę.
No to do widzenia.
Chodź, pójdźmy na górę.
Ła. Się podnieciałem trochę przed odcinkiem.
Podniecał się. Zostało nam trochę. Śpiesz się! Chodźmy, stań sobie.
dziesięć sekund! Nie dam rady. Na pożegnanie dymek!
Do widzenia, cześć! Na razie! Myślę, że oglądaliście. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Nie, nie będzie równych dziesięć minut, bo już jest dziesięć trzy.